Robur, mam nadzieję, że to oglądasz. Po pierwsze, zawsze do końca. Troszeczkę się zawiodłem na tobie. Jesteś najstarszy w ekipie. Myślałem, że, że zagrasz jak mistrz, a nie zagrałeś jak mistrz. Zagr- <laughs> zagrałeś jak frajer. I tyle. Jedno słowo, poddaję się, owca, poddaję się. Nie było tego. Odjeżdża. Czekaj, wybiegnę, wybiegnę. Przegrałeś.
W moim aucie siedziałeś, kurwa? Nie. Przecież odpalałem auto, kurwa.
Na razie.
Dawaj, kurwa, moje auto.
Czemu nie powiedziałeś, że przegrałeś? Ja jadę do domu, wygrałem.
Nie wiem, gdzie ty już byłeś.
Wygrałem twoje auto.
Czy ty tam, czy na tylnym siedzeniu byłeś?
Nie, nie powiedziałeś, że przegrałeś i wygrałem twoje auto. Taka była umowa.
Ty, kurwa. To kurwa Amerykanin. Ale w aucie nie siedział.
Nie.
Nie.